Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym materiale na temat naszej wystawy stałej, na temat historii naszego miasta i regionu. Tym razem ponownie jesteśmy w sali etnograficznej, w pierwszej sali etnograficznej, konkretnie w komorze, czyli w takim składziku, w magazynku, gdzie przechowywano przedmioty, których nie używano na co dzień albo których nie wypadało trzymać gdzieś na zewnątrz. Komora to nic innego, jak już wspomniałem, jak magazyn. Państwo nie widzą całego tego pomieszczenia, nie widzą Państwo przodu tego pomieszczenia, a także różnych zakamarków. Postanowiłem, że poradzę sobie różnymi, różnego rodzaju przebitkami, więc będę tutaj jakieś fotografie, przebitki umieszczał. Natomiast rozpocząć chciałem od tego, że no jest to trzecie pomieszczenie już, które Państwu prezentujemy. Po izbie mieszkalnej, po pomieszczeniu kuchennym jesteśmy w takim składziku i mamy tutaj mydło i powidło. Jest tu całkowity miszmasz różnego rodzaju przedmiotów. Zacznę może od tego, czego Państwo nie widzą, a co jest z przodu. No i tutaj na przebitce spróbuję Państwu pokazać. Więc mamy tutaj buty. Buty słomiane, plecione ze słomy po Państwa prawej stronie. Buty, które były używane w gospodarstwie podczas prac zimowych. Buty zakładano jedno na drugie, czyli najpierw zakładano normalne obuwie, następnie zakładano buty słomiane i te buty słomiane miały chronić stopy przed odmrożeniem przy właśnie pracach gdzieś tam w mrozie, na zewnątrz, w śniegu. Co ciekawe, te buty widoczne są na przykład też na zdjęciach z okresu drugiej wojny światowej, kiedy niemieccy żołnierze na froncie wschodnim radzą sobie z odmrożeniami stóp w ten sposób, że na buty wojskowe zakładają właśnie takie plecione buty słomiane. W środku również buty robocze, to są wszystkie trzy pary są tutaj butami roboczymi. Buty robione z drewna, po naszemu wielkopolskiemu klumpy, czyli drewniaki po prostu, buty drewniane służące do roboty, są drążone w kawałkach drewna, skądinąd bardzo lekkie. I ostatnie po lewej stronie buty, które w Wielkopolsce nazywamy kujonami, buty wykonane ze skóry, aczkolwiek podeszwa jest w nich też wykonywana z drewna. Więc mamy tutaj trzy pary butów służących do pracy. Z przodu mamy też rzecz, którą Państwo widzą gdzieś tam tylko ukradkiem od góry. Jest to lodówka. Lodówka zasilana nie na prąd, tylko na bryły lodu wkładane tutaj w taki specjalny otwór. Bryły lodu kupowano w specjalnych sklepach, najczęściej kolonialnych, za potężne pieniądze, dlatego na lodówkę nie każdy mógł sobie pozwolić. Lodówka znajdowała się raczej w zamożnych mieszkaniach, w zamożnych domach. I stała i tak w piwnicy albo w jakimś podpiwniczeniu, żeby ta bryła lodu jak najwolniej się topiła. Lodówka jest niewielkich rozmiarów, Chowano tam tak naprawdę te najważniejsze rzeczy, żeby zapewnić różnego rodzaju artykułom spożywczym długoterminowość. Radzono sobie raczej przez suszenie, wędzenie, solenie, robienie konserw, znaczy zapraw domowych, więc to wszystko raczej niż lodówka miało za zadanie przedłużyć okres spożycia różnego rodzaju artykułów spożywczych. W tej lodówce, jak już powiedziałem, miejsca jest niewiele. Tu po lewej stronie na dole widzą taki Państwo otworek, którym właśnie woda z topniejącej bryły lodu uchodziła. Oprócz tego na naszej wystawie mamy też przedmioty służące do wypieku chleba. Tych przedmiotów używano raczej na wsiach. W miastach piekarnie zapewniały mieszkańcom chleb, natomiast na wsiach mieszkańcy samodzielnie w plecach chlebowych sobie taki chleb piekli. Mamy tu różne sita do mąki, mamy dzieże do wyrobu ciasta, do odstawiania ciasta, mamy łopatę, na której z pleca chlebowego wyjmowano bochenki, mamy opałki, czyli koszyczki, w których te chleby miały wystygnąć, więc tutaj jest raczej, to są raczej przedmioty używane na wsiach. Oprócz tego mamy też przedmioty do prania. Mamy tarkę, balię, kijankę i bijak, czyli przyrządy do prania ręcznego. Tutaj na przebitkach też Państwu pokażę. Mamy też pralkę, trochę późniejszy model, ponieważ z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Pralka służąca do prania przed stu lat, niemiecka pralka. Gospodyni, aby wyprać, musiała mieć dużo krzepy, żeby ją podnieść, żeby ją otworzyć. Następnie tutaj sobie też wachlowała. Na dole, na dole tej pralki widać kurek, którym wypuszczano, wypuszczano nadmiar wody. Ja tu zasłaniam, więc kolejna przebitka. Jest to wózek dziecięcy. Wózek pozbawiony co prawda opon i, i materacyka, natomiast jest to wózek pięknie wykonany, rzeźbiony, więc podobnie jak lodówka nie należał do osoby biednej, raczej był to wózek należący do kogoś bardziej posażnego. Oprócz wózka y, mamy też oczywiście miśnik, który Państwo y, widzieli już na przebitkach, y, gdy opowiadałem o kuchni. Miśnik oczywiście szafa kuchenna, w której gospodyni wysta- wystawiała swoją najpiękniejszą, najlepszą zastawę. Różne naczynia też na tym miśniku Państwo widzą. Tu w kącie, którego Państwo nie widzą, znowu się będę posiłkował, posiłkował przebitką, mamy magiel, czyli przyrząd do prasowania wielkich kawałów materiału.
Jest to po prostu skrzynia wypełniona kamieniami na takich rolkach i te rolki, jeżdżąc po różnego rodzaju wielkich płachtach materiału, prasowały go. No, nie prasowano wówczas ani obrusów, ani firan, ani prześcieradeł, ani pościeli, ani zasłon, no nic takiego wielkiego, wszystko wkładano do magli. Tu akurat nasz magiel jest małym maglem, oczywiście spotykano o wiele większe, ale i mniejsze. Na maglu mamy też taki ciekawy przedmiot. Jest kilka ciekawych przedmiotów, jest tam drabinka do robienia, do suszenia sera i wędlin, natomiast mamy tutaj szprycę do wkładania mięsa do kiełbasy. Flak naciągano tutaj na górę i, i wciskano po prostu mięso do środka kiełbasy. Mamy także centryfugę, czyli wirówkę służącą do odwirowywania śmietany z mleka. Wlewano do pojemnika do góry mleko i poprzez kręcenie korbą z tych dwóch dzióbków, tak to nazwijmy, wylatywało mleko chude i śmietana. Oprócz tego w naszej izbie znalazły się też siońdy, czyli nosidła. Siońdy to nasza wielkopolska regionalna nazwa. Nosidła, którymi najczęściej gospodyni nosiła wodę ze studni do domu. Jak już mówiłem w materiale poświęconym Izbie Mieszkalnej, nie było na wsiach wodociągów. No, w Krotoszynie te wodociągi były do wieku osiemnastego, ale nie wszędzie docierały, dlatego trzeba było sobie radzić, na przykład nosząc wodę w węborkach, czyli w takich drewnianych wiaderkach do, do domu. Mimo że wygląda to jak narzędzie tortur trochę, to naprawdę bardzo ułatwiało, odciążało szczególnie stawy łokciowe, barkowe, nadgarstki przy noszeniu wielkich, ciężkich wiader z wodą. Pod spodem mamy prasę do, do sera, do wyciskania nadmiaru wody z sera. I tutaj w, do, w, lew, znaczy w Państwa prawym rogu mogą Państwo zauważyć taką budkę dla ptaka, w zasadzie domek dla ptaka. Nie jest to karmnik, jest to domek wykonany z gliny, toczony na kole garncarskim, wypalany potem i w takim domku ptak, mały ptak, bo otwór jest niewielki, miał założyć gniazdko. Te domki montowano blisko domów, nawet czasami na domach, żeby ten mały ptaszek zrobił sobie gniazdko, bo nie było radia, telewizji, ludzie sobie umilali różny czas, nawet słuchając śpiewu ptaków, na małe ptaki gwarantowały właśnie śpiew poranny gdzieś tam, więc była, był to pewien sposób, powiedzmy, nawet rozrywki.
Szanowni Państwo, tyle jeśli chodzi o tą komorę. Jest tutaj o wiele więcej przedmiotów, no ale nie o każdym dam radę opowiedzieć. Bardzo dziękuję za uwagę, bardzo dziękuję za dotychczasową aktywność. Jeżeli ktoś nie obejrzał z Państwa poprzednich materiałów, to zachęcam. Jest już ich dziesięć, jest to dziesiąty nasz filmik. Jak już powiedziałem w piątkowym materiale, w tym tygodniu nagramy trzy, trzy filmy różnorodne, mam nadzieję ciekawe i mam nadzieję jeszcze lepsze, znaczy lepsze, dużo lepsze niż te z zeszłego tygodnia, szczególnie pod względem technicznym. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.